Czy jest pani za dostępem do broni w Polsce? Czyli rozumiem, że rozszerzeniem, liberalizacją prawa do uzyskania zezwoleń, tak? Za czy przeciw pani jest?
Uzyskanie pozwolenia na broń nie jest wcale trudne. Jest kosztowne, nie jest wcale trudne. Problem w tym, że jest uznaniowe. Tu jest.
No trzeba zdać egzamin, trzeba wystrzelać ileś tam pocisków, naboi.
I nie, to jest tak, że w Polsce można mieć broń, jeżeli jest się myśliwym, albo jest się kolekcjonerem, albo jest się strzelcem sportowym.
Co, co by pani zmieniła tutaj? Zmieniłaby pani coś czy nie?
Na pewno bym ułatwiła dostęp do broni, ale bez rezygnacji. Muszą być badania psychologiczne, zdecydowanie to w ogóle nie ma, nie ma absolutnie innej opcji. I zastanowiłabym się nad tą uznaniowością policji, bo często jest tak, przynajmniej na tyle, ile słyszałam, że czasami jakby nie ma żadnych obiekcji, żeby wydać pozwolenie na broń, a jednak policja decyduje, że a to jeszcze to, a to jeszcze tamto.